Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie znacie mnie, ja nazywam się Aneta i prowadzę kanał perfumeryjny. Jeżeli macie chęć poznać moją opinię na temat zapachów, zapraszam do subskrypcji mego kanału oraz do zostawiania łapy w górę. Z góry chciałabym też wspomnieć, że nie jestem żadnym profesjonalistą perfumeryjnym i to, co tutaj pokazuję, jest to tylko i wyłącznie moja czysta pasja, moje, moja, moja osobista, mój osobisty pogląd na zapachy. Ja cały czas uczę się tego, z czego są stworzone zapachy, jak prawidłowo odmieniać nazwy perfum oraz wszelkiego rodzaju nazw. Więc z góry, z góry bardzo przepraszam za jakieś błędy, ale mam nadzieję, że razem będziemy dzielić naszą pasję i w przyszłości będzie tylko lepiej. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją przecudownego zapachu, jakim jest Love Don't Be Shy od Kilian. Jeżeli jesteście zainteresowani moim, moją opinią na temat tego zapachu, zapraszam do oglądania. Zapach Love Don't Be Shy jest dzieckiem znanego projektanta perfum, jakim jest Kilian Hennessy. Jest on wnukiem znanego na całym świecie producenta koniaku Hennessy. Myślę, że wielu z Was miało przyjemność spróbować, jak smakuje. Zanim nagrałam tę recenzję, obejrzałam chyba wszystkie możliwe wywiady z Kilianem i nie ukrywam, że niesamowicie mnie zaintrygował, nie tylko swoimi zapachami, ale również swoją pasją do perfum i osobowością. Da się zauważyć niewątpliwie, że jest niesamowitym nosem perfumeryjnym i jego zapachy stały się sławne na cały świat i są pożądane przez ogrom ludzi. Wszystkie jego zapachy są tworzone na wzór starej szkoły perfumeryjnej. Bardzo zależało dla Kiliana, aby każde z jego perfum było trwałe i wszystkie były wyczuwalne, dlatego skupił się na naturalnych tylko składnikach najwyższej jakości. O zapachu Love Don't Be Shy zrobiło się głośno, gdy Rihanna, słynna piosenkarka, wokalistka, na jednej z uroczystości pachniała nieziemsko i każdy zwracał uwagę na to, że pachnie cudownie. Nawet wielu reporterów pisało, że pachnie jak niebo, like a heaven. I, i od tamtego momentu każda kobieta chciała pachnieć jak Rihanna. Doszło do tego, że ten zapach był tak popularny, że w początkowej fazie wy, wysprzedano go całkowicie i trzeba było wczekać w kolejce, która liczyła dwa i pół tysiąca ludzi chętnych do kupienia tego zapachu i każdy chciał pachnieć oczywiście jak Rihanna. Flakonik znajduje się w bardzo eleganckim pudełeczku. Widać, że jest wysokiej jakości i z dobrych materiałów. Posiada piękne złote emblematy, logo zaznaczone tutaj na, na froncie tego pudełka. Natomiast w środku da się zauważyć, ojej, troszkę ciężko będzie mi otworzyć. Tutaj mamy przepiękne logo Kiliana i mamy pięknie zaznaczone obramowania złotą taką lamóweczką. Fajne takie pudełeczko, dość cienkie, inne niż wszystkie. Bardzo ciekawe, na pewno rzuca się od razu w oczy. Sama buteleczka jest również śliczna. Biel i złoto na pewno jest to trafna, trafne połączenie. Wygląda bardzo elegancko, bardzo gustownie. Nie wygląda tanio. Tutaj mamy taką zaaplikowaną złotą sztabkę z ładnie wygrawerowanym napisem Love Don't Be Shy by Kilian. Po bokach tutaj mamy też nadrukowane wzory przedstawiające jakieś serduszko, Takie wzorki. Bardzo ładne. Na pewno jest w to, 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 ten flakonik w dobrym guście i daje wrażenie luksusowego produktu. Ślicznie wygląda na toaletce, czy też gdziekolwiek postawimy w łazience, czy na jakiejś półeczce. Bardzo ładne, bardzo stylowe. Ja dzisiaj tutaj rozmawiam z Wami i popijam kawkę z owsianym mleczkiem. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście owsianego mleczka, to polecam. Jeśli chodzi o zapach, jest to kompozycja bardzo słodka, waniliowo-pudrowa z akordem piżmowym. Wielu ludzi mówi, że pachną te perfumy jak marshmallow. Pierwsze spotkanie z tym zapachem było dla mnie wręcz rozczarowujące, muszę przyznać. Przez pierwsze minuty, jak, jak poczułam ten zapach, ja i też mój mąż stwierdziliśmy, że pachnie jak olejek waniliowy do ciasta. No, ale po kilku, po jakimś tam czasie nasz, nasz ten zapach rozbudzał inne zmysły węchu i powiem szczerze, że nie mogłam uwierzyć w piękno tych perfum. Są one esencją kobiecości, czystym seksapilem, rozgrzewające, ocieplające, niesamowicie, niesamowicie kobiece. No, powiem szczerze, że bardzo, bardzo pokochałam je. Ta cała kompozycja Love Don't Be Shy niewątpliwie jest tak słodka, że doda słodkości dla najbardziej rozgoryczonej kobiety i stworzy z niej taką słodką przytulankę, którą mamy chęć tylko schrupać i przytulać. W skład tych perfum wchodzi neroli, różowy pieprz, bergamotka, kolendra, kwiat pomarańczy, jaśmin, wiciokrzew, róża, irys, karmel, wanilia, cukier, piżmo, cywer i labadanum. W, w, w wywiadach, które oglądałam, Kilian wspomniał, że zaprojektował te perfumy wraz z Salice Baker.
która go zainspirowała do tego, aby stworzyć tą kobiecą woń. Jej pomysł powstał, gdy piekła ciasteczka z przepisu babci i w tym momencie, kiedy robiła te ciasteczka, zadzwoniła do Kiliana i zasugerowała swój pomysł, że perfumy stworzone z niektórych spożywczych składników, tych, które wykorzystywała do tych ciasteczek, będą na pewno fajnym, fajnym pomysłem na słodki zapach. W tej cukierkowej kompozycji Kilian wspomniał, że dodali labadanum po to, żeby te perfumy nie były zbyt spożywcze i żeby były takie bardziej nowoczesne, ale zarazem słodkie i takie yummy. Moim zdaniem udało się to im. Ja czuję się niesamowicie w tym zapachu, szczególnie gdy jestem na e, jakichś, w jakichś wakacjach, kiedy jest piękna pie-, pogoda, ciepło i wieczorem ubieram się w piękną sukienkę, biżuterię, makijaż i wtedy czuję, jak ten zapach mówi do mnie: love, don't be shy. <laughs> No jest na pewno niewątpliwie kobiecy, seksowny. Marshmallow z dodatkiem ostrości w postaci labdanum sprawia, że czuję się wyjątkowo. Projekcja jest bardzo dobra oraz trwałość jest również niesamowita. Ja jak ten, te perfumy aplikuję rano, to one są, one, fakt, one nie będą tak bardzo wyczuwalne, jeśli chodzi o projekcję, powiedzmy, nie wiem, pięć godzin po tym, jak je nałożymy, ale one, jeżeli na przykład, nie wiem, przytulimy się do kogoś, bądź też chcemy dać całusa, to ta osoba na pewno poczuje ten zapach na nas.
Jest
Każdym kolejnym razem, kiedy nakładam na siebie te perfumy, ja w nich wyczuwam coraz to inne piękne akordy i coraz bardziej zakochuję się w tych perfumach. One są bardzo kobiece. Bardzo, naprawdę to jest coś niesamowitego. Jeśli chodzi o wypróbowywanie tych perfum, ja polecam w pierwszej kolejności zapoznać się z tym zapachem, kupując jednak próbki, bo nie każdy lubi słodkie zapachy. Ja jestem dużą fanką słodkich zapachów, ale ja też nie lubię takich zapachów zbyt spożywczych, więc dlatego gdy kupiłam te perfumy i pierwszy raz je spróbowałam, E, ta, ta pierwsza e, nuta tych słodkości troszeczkę mnie przeraziła, ale pod koniec, e, no w, już w kolejnych fazach wychodzą te takie bardziej, że tak powiedziałabym, mm, składniki bardziej eleganckie e, i w, już w ostateczności e, ukazuje nam się piżmo i te piżmo wtedy dodaje nam tego takiego perfumeryjnego e, aromatu. E, myślę, że spodoba się ten zapach wielu kobietom, które e, przepadają za jednak słodkimi e, woniami, e, ale i tym, które też chcą pachnieć romantycznie i uwodzicielsko. Są to bardzo uwodzicielskie e, perfumy. One są mega przyciągające, e, takie dodające dla nas takiego mega, mega ogromnego seksapilu. E, I naprawdę uważajcie, ponieważ jak zaaplikujecie te perfumy na siebie, e, będą działały jak magnes. <laughs> Ja tak jak wspomniałam, jestem ogromną fanką tych perfum. W przyszłości chciałabym kupić sobie inne wersje. Ja posiadam też taką e, miniaturkową wersję Love Don't Be Shy e, i to jest e, eliksir, jakby mocniejsza wersja, ale jeszcze jej nie testowałam. W przyszłości powiem Wam, co uważam na jej temat. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Serdecznie zapraszam do zostawiania subskrypcji i łapek w górę. Będę bardzo, bardzo wdzięczna, jak to zawsze wspominam. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!